Cześć, witajcie w drugim odcinku Tekkena Tag 2. Tak jak obiecałem wczoraj, dzisiaj przejdziemy sobie Arcade Mode Kazują. A skoro mamy Kazuję, no to gramy też i Jun. To jakim sposobem ta dwójka, że tak powiem, ze sobą się zeszła, mimo że tak powiem, że są dosłownie dwoma przeciwieństwami, to chyba do tej pory zastanawia społeczność, jakim cudem się to stało. Nie wiem, natomiast też społeczeństwo sobie śmieszkuje z tej pary, mianowicie, że specjalnie Kazuya przegrał z Heihaczim w drugim turnieju tylko po to, żeby nie płacić alimentów za Jina. Tak, wiem, brzmi to głupio, ale co tu jest dużo mówić. Ojej, Jun walczy trochę jak Asuka, raczej można powiedzieć, że Asuka walczy trochę jak Jun, ponieważ to Jun była pierwsza. Nadal sobie mogę robić takie salto w tył chociażby. Nadal mogę takie kontrować atak. Ej, już nie chcę. Albo robić też takie bączki. Taki drobny kombosik. Yoshi nie mógł uciec, biedaczysko. Dostaliśmy 650 patyków. Gruba suma. O, Rudy i Pardon, Violet. Akurat Violet to nic innego jak alter ego Lee, która jakimś cudem umie mówić po angielsku, podczas kiedy normalny Lee gada tylko po japońsku, no. Wiem, dziwne. No ale to jest cały Tekken. Też Kazuya umie się wytworzyć swoją diabelską formę, która też umie strzelać laserami. W przeciwieństwie akurat do Jina nie może robić, że tak powiem, swojego kółka do swojego salta do góry, po czym dive kickować, tak. Devil Kazuya nie umie robić dive kicki. Akurat transformacja przebiega poprzez wciśnięcie góra, tył i obydwie pięści. Dostał. Nie, coś tam akurat zjechaliśmy przeciwnikom naszym.
Oczywiście musi wlecieć boczek z powietrza. No jakiś rzucik na koniec. Czemu nie? Ech, szczerze powiedziawszy, to nie mam o czym gadać. No w sumie jakbym miał gadać o głupotach, to lepiej już żeby w ogóle nie gadać. No. Albo, no w sumie powiem coś takiego. No pewnie zauważyliście, że w takich jakby różnych lokacjach takich, ale akurat w przypadku Tekkena Tagu dwójki seria, jak powiem, wróciła do swoich korzeni. Mianowicie, co chcę przez to powiedzieć? W Tekkenie pierwszym i drugim także, że tak powiem, mieliśmy okazję, że tak powiem, walczyć na różnych planszach, że tak powiem, lokacjach z prawdziwego świata. To sobie akurat lokacje Tekkena od trójki do szóstki są jakby trochę fikcyjne, to akurat na przykład to jest Nowy Jork, tutaj wszyscy widzimy te kurde nadmuchiwaną statuę wolności, jakiegoś dinozaura. To też jacyś ludzie, którzy sobie akurat jedzą obiad wtedy, kiedy akurat chciało się naszym wojakom walczyć. No i Jack dostał oklep. Co tu dużo mówić. Akurat ta dziewczyna, czyli Miharu, to po prostu nic tego jak klon Xiao i to dosłownie. Namco było tak leniwe w Tekkenie czwórce tworzą tą postać, że nawet mają dosłownie ten sam ending, co Xiao w Tekkenie czwórce. Natomiast tak dwójce mają, że tak powiem, trochę osobny ending. A kurczę, co to miało być? W ogóle można takie sztuczki robić? Ała. Rzut współpracujący, to czekaj, też chcę zrobić. <laughs> Dostała latającego kopniaka. Myk. Kiepski kombos. <laughs> Leoś też leży. W sumie kto by nie leżał. Każdy by czuł. O, Hitman. <clears throat> Dragunow i Devil Jin. Ciekawe.
Ciekawy duet. Nie wiem, co twórcy brali robiąc ten duet, ale po prostu te duety są randomowe. Tak samo jak randomowe były akurat duety w tagu jedynce. A propos, teraz jesteśmy właśnie w takiej planszy szkolnej. Co ciekawe, jest to szkoła, którą założył sam Heniek. Widzicie? Złoty pomnik Heńka w tle. Tak, to jest szkoła Heńka, do której akurat chociażby Jin i Xiao uczęszczali. Nawet Pandzie widać w tle. O proszę, Pandzie w tle widać. Też przyszła popatrzeć. Chociaż nie wiem, czy w japońskiej szkole takie ustawki w ogóle mogłyby mieć miejsce. Te. Chcieliśmy własnego synalka z nóg. Au. Dostałem w ryło. Kurczę, czekaj. Nie chciałem zrobić low parry, ale no jakoś wyszło. 8 minut, a my chyba jesteśmy na przedostatnim przeciwniku przed subbossami. Ech, chyba tak. Powiem też, że dzisiaj byłem sobie gdzieś na pizzy w Sosnowcu. Knajpa nazywa się Rubieża, czy coś takiego. Mianowicie mniej więcej tam, gdzie jest kino Helios, gdzieś w Sosnowcu, to tam też jest ta pizzeria Rubież. Polecam. No co? Dobra, akurat dajmy się naszej kobiecie trochę wykazać. Myk. Myk. Prawie że w tym samym czasie dostaliśmy dwaj bęcki. Subos akurat w 9 minucie pierwszy. Czy to jest dobry czas? Nie wiem. Zdecydowanie wydaje mi się, że jest lepiej niż w przypadku Heńka i Kumy. Ale Co ja mogę tutaj powiedzieć? Kaz musi spuścić pierdziel swojemu dziadkowi, czyli akurat jeden z nielicznych osób, powiem, którą akurat kocha. Tak, chyba jedyna osoba, którą kiedykolwiek Kaz kochał. Kurde, te DBB, czyli no właśnie to jest bardzo dobry akurat combo ender. Przesuń cokolwiek. Chociaż kurde nie usunęło mu. Patrzcie mu trochę zdrowia. Kurde, mogę wykończyć. <laughs> Dziadzio leży. A my idziemy do ogra, do piwnicy. Nie wiem, jakby to inaczej nazwać. Widocznie mistrzowie wolą zamiast kotków trzymać ogry w piwnicy. <laughs> Albo jakieś inne demony. Chociaż szczerze powiedziawszy, patrząc na ogra i na to, że mamy Jun, akurat ogr, można powiedzieć, że w jakim pewnym sensie porwał Jun na akurat 15 urodziny Jina. Pytanie, dlaczego nadal jest niewyjaśnione, mianowicie chodzi o to, że ogr poszukiwał bardzo silnych wojowników gdzieś przed Tekkenem trójką. Akurat wszyscy myśleliśmy, że akurat Jun została przez ogra pokonana i na nieszczęście zabita, jednak twórca wiele razy obalał tą plotkę, mówiąc, że to nie jest, że tak powiem, głowa nieżywej Jun, tylko po prostu jest to coś. To akurat się potwierdziło, jako że kiedy wyszło trailer do Tekkena 8, okazało się, że Jun po prostu żyje i ma się jako tako dobrze. Chociaż pewnie nie będzie pocieszona faktem, że jej syn wywołał trzecią wojnę światową. Au. Zobaczymy, czy ile razy lasery na ogrze działają. Kurde, 2 razy! Na Azazelu 3 razy dało się Devil Jinem zrobić. No i co, pora zawalczyć z impostorem. Czyli z drugą Jun. Akurat, co ciekawe, właśnie zobaczymy chyba drugie kolorki Jun, o ile gra nie postanowi trochę inaczej. Tak.
W przypadku drugi Jun, kiedy Jun będzie, że tak powiem, kontrolowana przez drugiego gracza, akurat jej, że tak powiem, niektóre części stają się jakby czerwone, co akurat trochę będzie przypominało, że tak powiem, strój Jina. W sumie Jin też ma takie jakby czerwone i czarne kolorki. Kurde, silna jest. Kurde, zmiana, zmiana! Kaz. Dobra, pora na bączek. Jeszcze jeden. Dobra, impostorka leży. Albo jeszcze nie. Au. Te easy peasy, no. Dobra, to jest trochę spamerskie, więc... Byk, jeps. Jeszcze raz. Bardzo mi się to podoba. No. Nie, to nie. Dostałem w takim razie z bączka. No i po raz kolejny Jun opuszczają te jej wszystkie. Akurat to jest ending, ponieważ to Kaz zaczyna. Kurde, wysysa całą moc z Jun. Całą, kompletnie całą <laughs> moc. Bo chyba to jest jedyne, na czym Kazowi zależy de facto. Diabeł wcielony, no. Jakby nie patrzeć. I tak wygląda, że tak powiem, Devil Kazuya w formie, że tak powiem, ostatecznej czy maksymalnej. I poleciał. I to by było na tyle z tej dwójki. No i lokalnie, że tak powiem, też zakończenie. Tylko Kazuyi, ponieważ ending się blokuje tylko postaci, że tak powiem, która jest liderem. No i co, skoro dzisiaj był Kaz, to w następnym odcinku prawdopodobnie będzie Jin. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.